Obuduj drewnem, a ja już lecę do nich.
Co? Chwila, muszę uchwycić, muszę uchwycić. O!
Ale, o, ale jestem dobry, wyklikałem przed chwilą osiem C P S normalnym klikiem, jestem potężny.
O! Ja umiem wyklikać dziewięć.
Jak?
O, właśnie wyklikałem.
Nie, to jest chyba genetyczne, żeby tak szybko klikać normalnie.
<laughs> O, skoczę do nich po prostu. Siema.
Zabijesz wszystkich?
E, nie, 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 oni żyją obaj. Ale zniszczę łóżko.
Dostałem knoka praktycznie na całą długość wyspy. Jeden znowu.
Nie, miał pół serca.
Naprawdę? Giniemy od tego jednego chłopa?
Tak. Nie, w sensie ja ten, ja go ubiłem do pół serca.
Dobra, zabiłem. Krył się na dachu.
To będzie dobrze wyglądało na naszym C V.
Normalnie. Pink może tutaj iść od diamentów, trzeba na niego uważać.
Okej, okej. Czaję. Dobra, to może ten, bo jakby mieliśmy patykami, co nie?
Musimy niestety chyba poświęcić zbroję.
Ile kosztuje patyk?
pięć golda. Mega dużo.
Tylko pięć? Myślałem, że dziesięć.
Nie, kiedyś kosztowało. Czy naprawdę wszyscy nam diamenty kradną?
Dobra, idę, idę bić patykiem.
Żółci nam ukradli diamenty.
<laughs>
To był mój patyk. Mam po prostu Infinite Aura odpaloną, nie? Niedługo będę miał też zbroję dodatkowo razem z patykiem, ale patyk ważniejszy oczywiście. Dobra, czemu wszyscy raszują przez diamenty tutaj?
O, zabiłem jednego.
To jest coś takiego, że muszę parę razy chłopa uderzyć, żeby zaczął dostawać knoka, nie? Dobra, nie dojeżdżają nas ci różowi? Oczywiście, że dojeżdżają. Dlaczego? Dobra! Spatykowałem go? Spatykowałem. Uff.
Jest!
Udało się w końcu. Zabiłeś kogoś z patyka?
Eee, tylko jednego yellow, ale to wcześniej.
Dobra, spaty... Ale, ale, po, ale poleciał. Normalnie, Adam Małysz sto dwa metry.
<laughs>
Poleciał przez stworze. Nie ma go. Nie, no nie dostał hita.
Nie, jest! Zabiłem jednego! O! Stał mocno.
Ale i tak spadłem, ale dobra, nic nie miałem przy sobie, więc wywalone. Dobra, pójdę do zielonych po patyk.
O nie, gościu próbuje T N T jumpować. Ja chyba też powinienem kupić patyk, żeby nie był clickbait. O! Nie.
Mamy sharpness.
No i super.
Okej, mam patyk i zapas golda na następne. PogChamp.
O!
Już nie jesteśmy tacy słabi. Bardzo dobrze, że ustawiłem sobie tego teksturpaka, którego właśnie mam, no bo jest tutaj złoty patyk.
Złoty patyk, święty patyk.
Normalnie, lepszy od Blaze Rodów.
No, dokładnie. Weźmy może zniszczmy różowe łóżko. Czy to był twój cel?
No właśnie do nich lecę.
Czaję, czaję.
Prota dwa mamy, żeby być potężniejsi z tym patykiem jeszcze. O, ty jeszcze zbroi nie masz.
No nie, mam wszystko, wydałem na patyki.
Pomocy!
Idę, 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 idę. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest oponent?
Tam jest oponent.
Widzę go!
Dobra, dostał?
Nie! Idę, idę do niego.
Mam go. A dobra, nie mam.
Jest!
Zginąłeś? O fuck. Dobra, to może pójdźmy na mida. Pójdźmy na mida, zdobędziemy potki i będziemy walić ludzi na potkach z patyku.
Najpierw gapa kupię.
Dobra, dobra, chodź tutaj. Schowamy się w bazie.
Nic nam nie grozi.
Masz tutaj trochę złota. Teraz jesteśmy niezniszczalni po prostu.
No.
Mamy patyki.
Z kamienia zrobi się bedrock. O, ja nie za bardzo umiem się speedbridge'ować na ukos.
Ja też. Nie! Od tyłu dostałem!
Nie! Nie! Patyk, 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 patyk! Gdzie on jest? Gdzie, gdzie, gdzie?
Ej, mam, mam na dwa patyki.
<gasps> Idealnie.
Dlaczego oni side rushują na tej mapie? To jest tak daleko.
Bąk.
Bąk. Patrz na to, on wejdzie na, on wejdzie na to. Mówiłem.
O!
Daj, niszcz łóżko, jeśli masz czym. Albo dobra, ja będę niszczył. A nie, oni po-, poszli na górę bazy chyba, jeśli się tu da.
Dobra, kampię się. Nie, tu jest jeden, tu jest jeden w środku.
Okej.
Poczekam, aż wyjdzie.
No, dawaj, z patyków go! A, okej.
Nie!
Jak na razie dobrze się układa. Dobra, ja skoczę do Voida i pójdę na team obok nas.
Nie ucieknie przed bąkiem.
Jep!
Nie!
Okej.
Uważaj!
Ja się buduję do góry.
Przez chwilę myślałem, że on miał nick Morszu. A!
Dwóch zabiłem z K B Sticka. To jest... A dobra, jeszcze nie zginęli. Twerkuję na nich. Na pół H P.
O mój Boże! Mamy clickbait.
Dobra, pięknie, drewno zrobili. Na bij ich, ja będę niszczył. Na bij go, dawaj. Dobrze. O, możesz go sobie <laughs> zabrać, bo się obudził.
Zabiłem go na pół serca i teraz mogę sobie kupić patyk.
To ja pójdę na szybko na diamenty, żeby tam prota kupić i będzie super. Ile ty masz golda w sumie?
Yy, teraz zero. Zainwestowałem w drewno i patyk.
Jakbyśmy byli trochę szybsi, to może by nie zdążyli drewna kupić, chociaż nie sądzę. Okej, to ty kup healpoola, ja kupię prota i trapa. Dobra, stać mnie na patyk. Patyk lepszy od zbroi, tak było. Mam pomysł. Bądźmy najgorszymi ludźmi i po prostu tam pójdźmy. Potężne budowanie, co nie? Daj, buduj się trochę na górę. Tam one stackiem do góry, no bo tu jest dwóch białych. A, okej. E, patrzą się na ciebie dwóch białych.
Wi Aj.
Okej, pięknie. Jestem na drzewie. Patrz na tego. Nie ma go.
O!
A ja już go zabiję normalnie.
Zniszczyłem mi łóżko.
Okej, nice. Ja nie mam życia prawie. O, tamten jeszcze spadał. Nabij go. Dobrze.
Yeah!
W końcu coś. Jak ja dawno nie speedbridge'owałem, halo. Teraz muszę się skupiać, kurde, jak robię speedbridge'a. Okej, oni tu idą, buduje się do góry i będzie patykowany. Spatyka go.
Patyk!
Dobra, nice.
Je!
Spatyka musiał go strącić.
Jestem, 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 jestem.
Dawaj, patykiem go, patykiem go! Dawaj!
Jest!
Dobra!
Yeah!
Koń, to ja muszę teraz Z W. Gdzie by tu raszować teraz? A nie, musimy na diamenty raszować. Okej, ale został wyknokany, bez K B C-ka nawet. Dobra, mam prota już. Pyk, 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 pyk.
Ale teraz akcję robię. W sensie nie mam pomysłu, jak to rozegram, bardziej po prostu się z nimi biję.
Poczekaj tam na mnie, nie?
Ale K B stick by mi się teraz przydał.
Błąd to. K B sticky górą. Dajesz, czekaj, idę do ciebie.
Nie!
Nie!
Odbudował to jeszcze.
Dobra, poczekam tam. A!
Dobra, mam patyka, to teraz... No nie?
Ale mi dwa na jeden zrobili, ping-ponga mną grali.
Tak to czasami bywa. Jeden przejdzie pode mną jak coś.
O nie, uratowałem go!
Musimy go bić teraz. Bierz go, dawaj. No!
Z łapki go zabiłem. Z łapki go- nie!
<laughs> Ja musiałem go uderzyć w końcu. A ty go bijesz z K B sticka, czy co?
E, nie miałem K B sticka, dopiero teraz mam.
Próbuję zgodbridge'ować się do nich.
Dobra. Nie!
Oni, oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Ale ja nie mam też K B sticka. A ty masz K B sticka?
Mam, mam. Jeszcze kill off mam.
Okay. Nie skacz tutaj jeszcze.
Dobra.
Ja będę przynętą, patrz. On, ty tu shiftuj. On się odrodzi. Odrodzi. Patrz, ja tu będę. I bij go, bij go z K B sticka, dawaj. No nie!
Nie!
No dawaj. Dobra. Patyka go!
Jest!
Nie wiem, patyki na Hypixelu to jest taka po prostu genialna rzecz. Knockback jest taki zrandomizowany, że można polecieć na pięć tysięcy bloków z jednego, z jednego uderzenia. I nie da się jakkolwiek tego knockbacka wielkiego zredukować.
O, to jest ten! On ma diamentową zbroję! Nie! Muszę go, muszę go z miecza zabić.
Tylko nie gin, proszę.
E, spróbuję.
Musimy content dla ciebie trochę.
Musimy poformować trochę kontentu.
Dobra, będę miał osiem M i na potki by było fajnie. I rozglądaj się na boki, <laughs> czy na pewno nie wali fireballami. Okej, widzę go, on idzie do aqua.
Każda dziura, którą widzę, to dla mnie jumpscare.
Ej, mam pomysł. Patrz na to. Schowamy się tutaj jakoś. Schowaj się na, na mnie. On tu będzie wychodził.
Kamuflaż.
On jest w bazie aqua chyba nadal. Nie wiem, co się stało, że go... Dobra, nieważne. Miał być plan, że jakby wychodził stamtąd na mida, to by dostał patykiem w twarz, ale no nie wyszło zbytnio. Teraz ty wal ludzi na patyka, ja ci będę dał jak najwięcej killi mogę. On jest w bazie żółtych na stówę. Patyka go. Przeczekamy tutaj, przeczekamy tutaj. Może wyjdzie. Bo on ma mega dobre rzeczy, więc będzie ciężko.
Kończą mi się wszystkie potki poza invis.
Spoko, ja też tak mam. Ale shiftuj ciągle. O, nie, teraz nie wstawaj, bo nie masz niewidki już.
Shiftuję, shiftuję, shiftuję.
Może stracić cierpliwość teraz. Patyka go, a jednak nie.
Nie!
No normalnie trzeba chyba.
Nie!
Dobra, <laughs> już normalnie go zabiłem.
Wygraliśmy!
Nie dało się z patyka takiego chłopa zabić.
Udało się.